Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym odcinku serii D I Y. Dzisiaj przychodzę do Was nie z balsamem do ust, wyjątkowo nie z balsamem do ust, ale z czymś pysznym, a mianowicie z babeczką. Niestety nie jest to babeczka do jedzenia, chociaż bardzo bym chciała i ona przepięknie, po prostu przepięknie pachnie. Jest to taka babeczka do kąpieli. E, powiem Wam szczerze, że te kąpielowe, musujące kulki czy babeczki są strasznie drogie, te ceny mnie naprawdę przerażają. E, tak jak ta firma Bomb Cosmetics robi e, te, wiecie, takie babeczki, które naprawdę jedna babeczka, e, która musuje zaledwie kilka sekund w wodzie, kosztuje piętnaście złotych. Dla mnie to jest w ogóle koszmar. To jest cena z kosmosu, dlatego e, ja postanowiłam stworzyć sobie sama taką babeczkę do kąpieli, która będzie mi musować, pięknie pachnieć. E, ja zrobiłam akurat malinową babeczkę do kąpieli. Może nie jest ona jakaś rewelacyjnie taka kształtna, jak wiadomo, jak te kupne babeczki, ale to nieważne. Ważne, żeby wrzucić ją do wody, żeby ona pachniała, nawilżała ciało i musowała. Także jeśli jesteście ciekawi, jak wykonałam taką babeczkę, to zapraszam do oglądania dalej. I do zrobienia naszej babeczki będziemy używać sody oczyszczonej, więc wsypujemy sobie sodę oczyszczoną do naszej miski, całe opakowanie. Następnie do sody oczyszczonej wsypujemy kwasek cytrynowy. Teraz dolewamy sobie odrobinę oleju, albo jakiejś oliwy z oliwek, albo ym, też może być olej kokosowy. I tak ostrożnie z tym olejem, żeby nie przesadzić na początek, później zawsze możemy sobie dolać. Teraz będziemy dolewać odrobinę aromatu dla dodania zapachu. Ja mam taki aromat waniliowy, o, taki. I kil-, kilka kropelek w zupełności nam wystarczy, również ostrożnie z tym aromatem. Ok. I teraz dla dodania koloru będziemy sobie odrobinę dodawać soku malinowego. Ja mam taki soczek. I też bardzo, bardzo malutko, żeby nam się tutaj zawartość nie spieniła. O, myślę, że taka ilość wystarczy. I teraz będziemy sobie energicznie to wszystko mieszać. I słuchajcie, struktura tej naszej, tego naszego ciasta babeczkowego ma być taka jak mokry piasek na plaży. Nie ma być za rzadka, nie ma też być za gęsta, więc sobie energicznie mieszamy, aż uzyskamy tą konsystencję. I tak jak mówiłam, jak macie ciasto zbyt gęste, dolejcie trochę oleju.
A jak za rzadkie, dodajcie trochę sody i kwasku. Ok, i słuchajcie, struktura tego ciasta ma być dokładnie taka, zobaczcie, taki mokry piasek. No i bierzemy sobie naszą silikonową formę, ja mam taką z Tchibo, może też być papierowa forma. I będziemy sobie nakładać do naszej babeczki. I pamiętajcie, jak będziecie nakładać, fajnie, że coś widzicie, o, teraz <laughs> widzicie. Jak będziecie nakładać, to dokładnie ubijajcie całą masę, żeby się ładnie nam odgniotła. Dodajemy i od razu ubijamy. Ok, babeczkę mam ubitą, zobaczcie, wygląda tak. I teraz ona sobie wyląduje na piętnaście minut albo tak na dwadzieścia minut w lodówce, żeby całkiem nam wyschła. Ona musi być, pamiętajcie, sucha albo taka prawie sucha. I wtedy będziemy sobie ją wyciągać z foremki i wrzucać oczywiście do naszej wanny. Także do zobaczenia za chwilę. I mam moją babeczkę, która dwadzieścia minut posiedziała w lodówce i teraz sobie sprawdzimy, jak ona się tutaj nam ładnie uformowała. I uwaga, uwaga. O, proszę. <laughs> Może nie jest taka kształtna, jak wiecie, jak kupne babeczki, ale no co tam. Wystarczy, że kilka sekund pomusuję w wodzie i tyle będzie po babeczce. Także myślę, że jest ok i przepięknie, przepięknie pachnie. I wrzucamy sobie naszą babeczkę do wanny. Zobaczcie, jak ona musuje.